Witajcie, z tej strony Simox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i pokażę wam, co zostało dodane do drugiego snapshota wersji Minecraft 1.14. Ok, to już możemy przechodzić. Pierwszym, co będzie, to jest kusza. Została dodana i na nią są trzy zaklęcia. Szybkie ładowanie, przebijający i wielostrzał. Pokażę wam je. Kusza, o, tu wkładamy. Oj, coś mi tutaj wyskoczyło, przepraszam. Kusza i szybkie ładowanie. Oj, przepraszam, nie zdążyłem wykraftować to, nie to. Szybkie ładowanie, dobra. I teraz wam pokażę. O wiele szybciej ładuje. I tak wygląda napięcie. I mamy tam owieczkę, to możemy sobie spróbować w nią wycelować i jak widzicie, na hita padła. Przeładujemy i w tamtego pająka spróbujemy. Tylko na telefonie trudno się celuje. A dostał. Hop. Uwaga. Kurczę, nie strzeliliśmy. Ale widzieliście, że to ma nawet mocny strzał. Dobra. No to to. No to wam... No tych już zaklęć chyba wam nie pokażę. Możecie sami sobie zagrać w Minecrafta 1.14 i pewnie zobaczycie. Jak mogliście zauważyć, do Minecrafta 1.14 zostały dodane lampiony. Tak one wyglądają. No, robi się ich z 8 samorodków żelaza i po środku craftingu pochodnia. I można stworzyć tako jeden lampion. I naprawdę bardzo fajnie wygląda. Fajnie, że Mojang wymyślili coś takiego i dodali do Minecrafta. Bardzo ładne to jest. O, tu możemy sobie wyciągnąć. Ze skrzyni może o tak być. Albo po prostu postawiona może być. Na moje bardzo fajnie wygląda. Ja się cieszę, że coś takiego zostało dodane. I możemy przechodzić do następnego. A następny został dodany pulpit. Pulpit na książki. I możemy spotkać również wioski zmodyfikowane. Są o wiele większe niż kiedyś i ładnie po prostu wyglądają.
I tak wygląda pulpit. Tu nawet możemy zobaczyć, że tutaj ma coś z książkami. I możemy na nią położyć książkę, ale na telefonie to chyba nie działa. Tutaj mamy krosno. I możecie nie wiedzieć, co to jest. Ja wam powiem. To jest do kolorowania banerów. O, i jeszcze wam powiem, że teraz są barwniki brązowy, biały i czarny. A kiedyś czarny było z tobielu. Oj, reklama oczywiście. Reklama, przepraszam bardzo. Zaraz nam się tutaj załaduje, o. I brązowy to już nie to kakao, tylko można sobie zrobić, chyba kakao to się nazywa. Możecie mnie poprawić w komentarzach. Już nie ma mączka kostna jako barwnik, tylko jest biały barwnik normalnie. I nie ma tobielu atramentu, tylko jest normalny czarny barwnik. I pokażę wam, jak to działa. To wziąłem sobie wzór sztandaru Clipper i go weźmiemy sobie na brązowym. Tu biały. O. I możecie zobaczyć, tak wygląda mój sztandar. Możemy go jeszcze bardziej zmodyfikować. Już wam pokazuję. Na przykład czarny dajemy tutaj. I no nie, i już mamy kolejne. Widzicie, tak sobie można się bawić tutaj tymi banerami. Myślę, że fajna sprawa. Myślę, że to też się może przydać. I myślę, że może jak wam się podobał ten przegląd snapshota drugiego do Minecraft 1.14, możecie zostawić łapkę w górę. Ja jeszcze zobaczę, czy coś zostało dodane. Ale mi się wydaje, że nie. A to? A nie, została dodana przecież przecinarka. Już wam pokazuję. Tylko czemu to tak dziwnie wygląda? Dobra. Sobie tak. I to nie ma jeszcze zastosowania. Ale przecinarka w następnych snapshotach inaczej chyba wygląda. Bo ja gram na telefonie, a już na komputerach, laptopach to już chyba jest, nie?
Dobra, może coś jeszcze tutaj pominąłem, jak to pominąłem. To kto wie. Tutaj chyba nic, bo nic nie zostało dodane. Tutaj barwniki szukałem. Nie no, chyba już więcej nic. Rusztowania mieliśmy w poprzednim odcinku ze snapshota. A, wiem, co zostało dodane. Zostały dodane, no, murki z różnych ten. Murki zostały dodane z granitu, diorytu, andezytu, piaskowca, czerwonego piaskowca, kamiennych cegieł, omszałych kamiennych cegieł, z cegieł normalnych, z netherowej cegły, z czerwonej netherowej cegły, z kamieni kresu i z mur pryzmarynu. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Będzie mi niezmiernie miło. I zostawcie subika z dzwoneczkiem, bo już niedługo zbliżamy się do 50. I żegnam Was. Pa, pa!